Witam Państwa bardzo serdecznie na dzisiejszym spotkaniu mieszkańców. Bardzo się cieszę z takiej frekwencji. Muszę Państwu powiedzieć, że jest to czwarte spotkanie z mieszkańcami miasta Żory dotyczące projektu gospodarki wodno-ściekowej i muszę przyznać, że frekwencja na poprzednich spotkaniach była również taka dobra. Jesteśmy ciekawi, czy Państwa będzie więcej. W Kleszczowie było prawie 100 osób, to samo w dzielnicy Rój. Trochę gorzej było na początku w Kleszczówce, ale tutaj dzisiaj nam Państwo dopisali. Znaczy to, że Państwo po prostu są zainteresowani tym, co się będzie działo w dzielnicy i tą możliwością, którą Państwo będą mieli stworzoną, mianowicie możliwością podłączenia się do sieci kanalizacyjnej i uregulowania gospodarki wodno-ściekowej, swojej własnej. Jak wiecie Państwo z ogłoszenia, ja sobie okulary założę, żeby się nie pomylić, ten kontrakt, który dotyczy dzielnicy Śródmieście, nazywa się Budowa sieci wodno-kanalizacyjnej w dzielnicy Śródmieście, Zachód, Folwarki i część osiedlowa w Żorach. Obszar Śródmieście Centrum. Jest to kontrakt, którego wykonawcami są przedsiębiorstwo Gamar, przedsiębiorstwo Budexim. Jedna firma z Jastrzębia, a druga z Rybnika, czyli firmy lokalne. Ale zanim przystąpimy do omówienia spraw związanych z projektem, chciałabym Państwu przedstawić osoby, które tutaj dzisiaj będą Państwu opowiadały o projekcie, a mianowicie pan dyrektor Michał Krzyżaniak z Przedsiębiorstwa Wodociągów i Kanalizacji, pan Krzysztof Nitoń, też zastępca dyrektora w Przedsiębiorstwie Wodociągów i Kanalizacji, pani Ewa Kaczmarczyk, która jest szefową jednostki realizującej projekt. Ten projekt właśnie uporządkowania gospodarki wodno-ściekowej. Oprócz tego jest przedstawiciel inżyniera kontraktu, pan Jerzy Ujma z firmy Grontmij i przedstawiciel wykonawcy, pan Czesław Lajdamik z firmy Budexim z Rybnika. Muszę powiedzieć, że po raz pierwszy również zaszczycił nas tutaj przedstawiciel Urzędu Miasta. Jest z nami pan Maciej Gabryś z Wydziału Inwestycji Urzędu Miasta w Żorach. Oprócz tego jeszcze chciałabym na dwie osoby zwrócić uwagę. Pana Adriana Króla, Pan Adrian Król jest osobą ze strony jednostki realizującej projekt odpowiedzialną właśnie za realizację tego kontraktu w Państwa dzielnicy. I pani Agnieszka Ruszała, to ta miła pani, która tam Państwa na wejściu witała, to jest pani, która zajmuje się sprawami promocji w tym projekcie. Ja się nazywam Jolanta Prajdl z firmy Tractebel Engineering i odpowiadam za sprawy związane z promocją tego projektu, z informacją o tym projekcie dla Państwa. Na początku, żeby Państwu przybliżyć całą sprawę związaną z projektem finansowanym z pieniędzy europejskich, z Funduszu Spójności, chcielibyśmy Państwu przedstawić film, jak do tego doszło i żeby Państwo poznali ogólne informacje o projekcie. Bardzo prosimy.
Wykonano już kilkanaście kilometrów sieci wodociągowej, kilkanaście kilometrów sieci kanalizacji sanitarnej oraz kanalizacji deszczowej. Były to prace wykonane w ramach kontraktów związanych z ulicami Rybnicką, Pszczyńską i Wodzisławską. Prace te są wszystkie prowadzone w ramach programu operacyjnego Infrastruktura i Środowisko, które są współfinansowane z Funduszu Spójności. Jesteśmy teraz na takim jakby drugim etapie prac i kontraktów. Jesteśmy po wyłonieniu wykonawców na kontrakty, które obejmują wszystkie dzielnice ŻOR i również kontrakt, tak jak tutaj była mowa, numer 10, który został wybrany w ramach przetargu przez firmę Budexi i Gamba. Ten kontrakt przewiduje wykonanie około 13 km sieci kanalizacyjnej, około 9 km sieci sanitarnej oraz 7 km sieci wodociągowej. Kontrakt ten jest wykonywany w ramach tak zwanego żółtego pikika. Mamy dwa pikiki, czerwony i żółty. Czerwony to jest taki, na który już jest projekt. Natomiast akurat w tym przypadku projekt jest wykonywany przez wykonawcę. Prace związane z projektem mają być ukończone w październiku tego roku przez firmę wykonawczą i po wykonaniu tych projektów firma wykonawcza będzie już fizycznie wykonywała pracę na terenie swojego kontraktu. Ja mam tutaj, tu mamy właśnie harmonogram, który został zatwierdzony przez Służbę Nadzoru i może tutaj powiem jedną rzecz, on jest dosyć taki szczegółowy, trudno go teraz omawiać, natomiast mamy strony internetowe, na których znajdują się wszelkie informacje dotyczące kontraktu. Są dwie strony internetowe. Jedna strona internetowa Przedsiębiorstwa Wodociągów, pewikżory.pl, i tam są linki do następnej strony internetowej związanej z kontraktami.
Nazwa tej strony kanalizacjazory.pl. I na tej stronie znajdują się wszelkie informacje o poszczególnych kontraktach, również o kontrakcie numer 10, o którym mówimy. Znajduje się tam mapa poglądowa, mogę ewentualnie tutaj pokazać tą mapę, która określa nam miejsca budowy tychże sieci. Znajduje się tam harmonogram, z którego możemy wyczytać terminy wejścia wykonawców na poszczególne odcinki robót oraz również na tej stronie internetowej, to co było wcześniej tutaj wspomniane, będą informacje o wszelkich utrudnieniach, które będą się wiązały niestety z tymi pracami. Kontrakt numer 10 to właściwie Śródmieście jest skanalizowany. Problem polega na tym, że mamy tutaj do czynienia z kanalizacją ogólnospławną. Aktualne przepisy mówią o tym, że ta kanalizacja musi być rozdzielona na kanalizację sanitarną, pobierającą ścieki sanitarne, na kanalizację deszczową, która będzie sprowadzana do odpowiednich miejsc, gdzie wody właśnie opadowe z państwa ogródków, ewentualnie dachów, posesji będą sprowadzane w odpowiednie miejsca. Także prace w Śródmieściu będą przede wszystkim polegały na rozdzieleniu tej kanalizacji sanitarnej, ogólnospławnej na sanitarną i deszczową.
Jest w planach uwzględniona ulica Janasa. To jest boczna Bierońskiego, to jest jeden dom, który jest obok osiedla, obok bloku 21. To jest sam początek Janasa 3.
Więc jest to możliwość, ja mam tutaj zapewnienie pisemne, że przy okazji tej inwestycji poziom ulicy Ogrodowej przy mojej posesji i zresztą sąsiadów też będzie obniżony. Bo tak jak mówię, droga była nadlewana, przynajmniej 30 cm jest poziom drogi wyżej niż 20 lat temu. I powinno się to zrobić i tutaj trzeba się jakoś dogadać.
Mieszkam na Chłapczyka. Mamy taki problem, że dryny zostały poprzerywane przez sanitarne, te ciągi sanitarne. I woda gruntowa się podniosła przez to, bo ta woda nie ma odpływu. Grawitacyjnie ona schodziła do Rudy kiedyś, a teraz to jest wszystko poprzerywane. I przy większych opadach, przy odwilży nam normalnie do piwnic wchodzi woda. I pytałem już kiedyś tutaj, nie tutaj, tylko w Urzędzie Miasta było zebranie, czy uwzględnili tego, że tam ten projekt do deszczówki będzie uwzględniał te dryny, bo te dryny są na głębokości jakieś 100 metr 20, metr 30. I jak jeśli to będzie powyżej tego, to będziemy musieli podnosić tą wodę jakimiś pompami albo coś takiego, bo ta woda nie będzie grawitacyjnie.
Odnośnie ulicy Kopernika i sąsiadującą z ulicy Kopernika DK 81. Ulica Kopernika ma dwa poziomy. Budynki, jak się wchodzi z ulicy Dworcowej na ulicę Kopernika po stronie prawej, są położone wyżej, natomiast budynki po stronie lewej są położone niżej. Z tego co wiem, prawa strona ma po prostu Kanalizację, natomiast lewa nie ma. Jak Państwo po prostu podejdziecie do tego, dlatego że ten problem jest od lat po prostu poruszany. Natomiast następna sprawa, wszystkie domy i posesje, które są przy końcu ulicy Kopernika, są dodatkowo zalewane przez deszcze, które po prostu i wodę, które lecą z ulicy Pszczyńskiej i z DK 81. Tam kiedyś był po prostu rów melioracyjny wykonany. W tej chwili tego rowu nie ma i wystarczy jedna wielka ulewa i w tym momencie nasze działki po prostu są wszystkie zalane i ta woda jest w piwnicach. Proszę mi powiedzieć, czy ten problem też Państwo będziecie poruszali, czy nie?
Nazwisko koordynatora tego projektu, pan Adrian Król. I zaraz Państwu podam telefon, dla tych z Państwa, którzy sobie chcą zanotować. To jest numer telefonu 43 44 632 i numer wewnętrzny 67. Także pod tym numerem telefonu do pana Adriana. Panie Adrianie, niech się pan jeszcze wszystkim pokaże, żeby wszyscy wiedzieli, do kogo. Ten pan będzie i w projekcie sprawdzał, i wszystkie takie, jeżeli będą wątpliwe kwestie, to do niego proszę zgłaszać. Bo tutaj rzeczywiście trudno w tej chwili ze wszystkimi rozmawiać o takich detalicznych problemach, o takich szczegółach. A takie szczegóły zawsze w projekcie występują.
Ale są bardzo ważne te szczegóły.
Oczywiście, bo to zawsze wiecie Państwo, jak to jest, że diabeł zawsze tkwi w szczegółach i dlatego te szczegóły właśnie macie Państwo możliwość zgłosić i wyjaśnić.